Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Cisza też gra, CTG TV, który postanowiłem po prostu przejąć, no bo Jacek nic nie robi i w ogóle nic tutaj się nie dzieje.
Bo wiecie, my teraz robimy coś innego.
Jest miejsce w internecie, wiecie, no, z którego można dotrzeć do różnych ludzi, więc przejmuję ten kanał. Teraz będziecie oglądali mnie. A, nazywam się oczywiście Ksantyp, jakby ktoś nie wiedział. Filmiki o gitarach, wiecie, o co chodzi, nie? Słuchajcie, nie, no już tak na poważnie, to generalnie na poważnie sprawa wygląda tak. Jakiś czas temu Jacek poprosił mnie o to, żebym nagrał dla niego taki film, w którym pokazuję swój sprzęt. Kiedyś u mnie był taki konkurs, że ludzie wrzucali takie filmy, potem u Jacka zaczęła się pojawiać taka seria. No i poprosił mnie o to, żebym wam pokazał swój sprzęt z fogowni, z serwisu, z czegokolwiek, co jest dla mnie ważne. Od razu wam powiem tak, no nie będę w stanie wam pokazać wszystkiego, co mam. To jest absolutnie niemożliwe, ten film trwałby chyba ze 2 godziny, więc postaram się skupić na tych rzeczach, które są albo ważne, albo ciekawe, albo ich może nie widzieliście, albo gdzieś tam o nie czasem pytacie. Przygodę z tą wycieczką chciałem rozpocząć od czegoś, co być może wielu was zdziwi, bo nie jest to do końca sprzęt, ale wiedza na temat sprzętu. Chciałem wam pokazać moją kolekcję książek na temat gitary elektrycznej, które sobie uzbierałem, no, głównie podczas pobytu w Wielkiej Brytanii i po prostu no, z której czerpę <laughs> tę wiedzę, którą wam przekazuję. Oczywiście razem z kolekcją książek jest dodatkowo mega wielka kolekcja takich materiałów jak magazyny gitarowe, których mam, no nie wiem ile, ale myślę, że dobrze ponad 1000 sztuk. Niektóre są w ogóle pozaznaczane do mojej serii przegląd prasy gitarowej, ale jakoś ta seria umarła na kanale. Jak już też zapewne zauważyliście, jestem posiadaczem takiej fajnej kolekcji efektów gitarowych. Co prawda, no nie jest to aż tak wielka kolekcja jak na przykład na kanale Josha z JHS Effects, ale nie będę ukrywał, że no była to dla mnie pewnego rodzaju inspiracja, bo ja te efekty miałem pochowane po szufladach, gdzieś po jakichś pudełkach i tak, wiecie, no marniały i nie było ich i nie było ich widać. A w pewnym momencie, jak się przeniosłem do Polski, no to postanowiłem, że sobie je po prostu wyciągnę, zrobię półki i będzie można je pokazać. Tutaj nie ma jakichś ultra strasznych wypasów. No może to takich ciekawostek to jest tak, Warp od Hughes & Kettnera, no V-Twin, który był kiedyś legendą, kiedyś Adaś dał mi slashową kaczkę. Kilka z nich dostałem od różnych przyjaciół, jak na przykład tutaj Faptona od Fryty. No może do jakichś takich wypasów zaliczałoby się to KHDK, jedno i drugie. Tutaj mi Adaś zrobił mi efekt. Tutaj są jakieś na przykład takie efekty Tokaja i Ariona. No one są takie, powiedzmy, że też dosyć rzadkie. Pewnego rodzaju też kolekcja tutaj jest bossów, które wbrew wszelkim pozorom bardzo lubię. <laughs> High Band Flanger to jest chyba taki najbardziej, najbardziej tutaj oldschoolowy. No oczywiście Power Supply and Master Switch, no to jest w ogóle absolutna podstawa, trzeba go mieć. Dwa Metal Zony, z czego jeden jest przerobiony na wersję dieslową. Kilka jakichś tam egzarów, które z reguły dostawałem od Fogowiczów, ale też na przykład egzary, no jak to napisał pewien gościu w komentarzu, testy których spowodowały, że zabiłem firmę Exar. To taka śmiesznotka. No jak wiecie, też jestem związany z firmą Joyo od wielu, wielu lat, więc no mam większość, nie mam wszystkich niestety, trochę ostatnio o mnie nie dbają, no ale mam większość tych efektów firmy Joyo różnej maści, z różnych serii. I no to są bardzo fajne rzeczy, więc ja ich nawet sobie tam niektórych używam przy mniejszych lub większych okazjach. Kilka starych efektów firmy Koda, no nie wiem, American Metal to też jest może jakieś też taka pewnego rodzaju jakaś tam rzadkość, taki kompresor Sustainer też może jest to jakaś rzadkość. Trochę efektów od Davisa, bardzo fajne efekty, z tego co wiem, efekty Davis w tym momencie już trochę tam nie robi efektów, ale kiedyś robił całkiem niezłe, jest ich sporo u Jacka i u mnie na kanale. Tutaj mamy kolekcję Mowali i Kalainów. No to są takie chińskie efekty, które ostatnio tam trochę, no na angielski kanał akurat je nagrywałem, takie miałem zlecenie. Oczywiście trochę Nuxów, z którymi też współpracuję. Znakomity Grobert Effects, bardzo, bardzo fajna rzecz. Dwa Shredmastery, z czego jeden oryginalny, mój Shredmaster.
Na którym grałem w Mołcy, a potem sobie kupiłem drugiego. One troszeczkę inaczej grają. Drive Master, który jest niby naprawiony, ale lekko popsuty. Tutaj na przykład efekt, którego w ogóle nie wiem, co robi i nigdy go jeszcze nie podłączyłem. Fro Customs, taka polska firma, która już też nie istnieje. No oczywiście tak. Pearl Octaver, jeden z najbardziej chyba tutaj drogich efektów, jakie mam. Co prawda nie jest w oryginalnym stanie. Limitowana edycja DB Custom Effects fogowego przesteru na Maxonie. No tutaj jest taki echotek od JHS, ale to jest inny JHS. Dalej też trochę Kaline'ów. O, Ana Sound, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Mimiku, które używałem przez jakiś tam czas. Dalej co tutaj mamy? No ta Yamaszka też jest taka dosyć rzadka. Z tego co wiem, to Wizary chyba powracają na scenę, więc być może znowu się pokażą. Big Shot Abbey, bez którego kiedyś żyć nie mogłem. Dalej tutaj Distortion myszka. <laughs> Tutaj taki delay Garage Band, czy jakoś tak one się nazywały. Stary, stary taki ten tunerek, Tone Lord od firmy Audio Storm. No i to taka jest półeczka efektów. Nie wszystkie, a jeszcze na przykład Tony Meganza też chyba już nieistniejąca polska firma. Więc to są moje efekty, to jest większość tej kolekcji, którą no, dzisiaj nie będzie taki profesjonalny jak u Jacka, wiecie, i trzęsawka i w ogóle bez gimbala i tak dalej. Gimbal leży. Denerwuje mnie. No to jest po prostu moja kolekcja efektów. W większości one tutaj są, chyba że akurat są gdzieś jakieś inne w użyciu. Jak wiecie, prowadzę serwis gitarowy, więc no, moje gitary też tutaj czasami sobie wiszą. To jest bardzo słynny Charvel, który kiedyś grał w zespole Neighborhood. To jest taki bardzo, bardzo klasyczny z lat 90. zespół hardkorowy, ala taki, no może nawet jakimiś elementami rapu gdzieś tam z Łodzi. Potem grał w Pathology. No generalnie jest, co mówię, taki bardzo, bardzo klasyczny instrument dla polskiej, znaczy dla łódzkiej sceny oczywiście. Tutaj są moje gitary, które czekają sobie na remont. Bez bebechów. Tutaj jest taka fałeczka, która też sobie czeka na remont, stary Jackson. Tej gitary mogliście nigdy nie widzieć. To ona nie jest do końca moja. W tym momencie ja się śmieję, że ona jest niczyja. Dalej z ciekawostek tutaj jest taki jantar, którego wyciągnąłem od takiego mechanika za 5 butelek browara. I na razie jest w takim stanie, jak od niego go wyciągnąłem, więc <laughs> no, serwisu i parku narzędziowego to chyba nie ma co pokazywać za bardzo.
To widać w moich filmach. Tutaj po tych różnych szufladach i po tym wszystkim kryją się różnego rodzaju narzędzia, różnego rodzaju środki, których używam. To jest generalnie mój serwis gitarowy, w którym no, naprawiam albo swoje, albo znajomych, a czasami jakichś klientów również instrumenty. No ta gitara niestety nie jest moja. Pokuszę się o pewnego rodzaju prywatę w tym filmie. Zapraszam oczywiście wszystkich do serwisu i zapraszam do tego, żebyście wpadli na mój kanał również, filmiki o gitarach, jeśli jeszcze ktoś nie zna. Jak mówię, no raczej nie ma sposobu na to, żebym wam pokazał wszystko, co tutaj się znajduje w tym jednym filmie, więc postaram się tak skupić na różnych takich rzeczach, które z jakiegoś powodu powiedziałem, no uznam za ważne. Zacznę sobie od serca mojej działalności, które jest tutaj. To jest, szanowni państwo, Zoom L20 Live Track. 18-ścieżkowy rejestrator, znaczy rejestrator właściwie 20-ścieżkowy, 18-ścieżkowy interfejs, do którego tutaj są podłączone chociażby te bębny, żeby można było je nagrać, chociażby tam Ultimate Cabinet. O, już tutaj ja wiem, Jacku, jest to nieprofesjonalne, co ja robię. I tak żółto jeszcze, ale zostaw tą żółć. <laughs> Żółć to takie piękne polskie słowo, jedyne prawdziwe polskie słowo. Słuchajcie, no więc tak, mówię, no ten Ultimate Cabinet. Ogólnie to jeszcze wam powiem taką rzecz, że w tym momencie jestem na etapie rewolucji głośnikowej i trochę chcę to w ogóle zrobić przemeblowanie i tak, no trochę chcę to wszystko inaczej pourządzać. No ale to jest dosyć ważne miejsce w moim życiu, więc raz na jakiś czas myślę, że trzeba tutaj coś zmienić, prawda? Moim głównym wzmacniaczem ostatnimi czasy jest tutaj rzeczona Laboga DS100. Nawet nie wiem, czy nie wolałbym wersji 50-watowej. Chyba będę musiał kiedyś ją zawieźć na szybkie przerobienie do Wrocławia, do Labogi, ażeby tam taki, no można było taką redukcję zrobić, połowę tylko jej używać. Ale no to jest ostatnio taki mój wzmacniacz główny, który bardzo, bardzo lubię, bo ten wzmacniacz generalnie nie kłamie, ten wzmacniacz fajnie się nagrywa, fajnie się przebija, ale jak wiecie, to nie jest jedyny wzmacniacz, który no, posiadam, tak? Posiadam całkiem konkretną kolekcję Marshalli, co prawda nie ma to jakichś super ultra wypasów, no dobra, może 6100 jest wypasem z takiej przejściowej serii, to jeszcze nie jest LM, ale już jest na 5881. No może na swój sposób TSL 60 jest też wypasem, to jest wzmacniacz, od którego się wszystko zaczęło na poważnie. Taką starocią, ale taniością jest akurat Marshall Lead Bass. No mam też Marka piątkę, bardzo lubię wzmacniacz Boss Katana, mam chyba dwa czy trzy wzmacniacze Laneya, Alligator akurat tutaj nie jest mój. Mam oczywiście też single rectifierka, którego tutaj akurat teraz pięknie słońce oświetla. Znany Wam z moich odcinków Mad Dog Prince 15, mniej znany z odcinków, ale czasami używany Blackstar HT60. Nigdy jeszcze chyba nie używany Classic VT od Peavey. No, zajebisty wzmacniacz Roland Jazz Chorus, no to jest w ogóle absolutna rewelacja. Tutaj jest na przykład to, co napisane za tym boogie, kiedyś było napisane Brabus. To jest wzmacniacz zrobiony przez Piotra Stanisza z firmy Black Dog, jeśli ktoś pamięta. No tutaj VK100. Tutaj są akurat moje kolumienki audio, kolumienka Dawid dla Boga, kolumienka z naklejką dla Boga, zrobiona przeze mnie i do Giela z Line 6, w której będę wymieniał głośniki. Tutaj mój Ultimate Cabinet, tutaj jedna z fajniejszych kolumn, jakie mam, taka randalowska. Crate, którego chyba nigdy nie odpaliłem, poza tym, żeby sprawdzić, czy w ogóle działa. Bogner, który zajebiście, zajebiście gada. No 900, no to 900, jak tam 900, nie? Przy okazji pozdro dla Barona z San Francisco, żołądek to nie San Francisco. Chyba nigdy nie było Bugery. Jakoś tak się złożyło, że nie wiem, czy ta Bugera w końcu grała, czy nie. No w końcu kiedyś tam sobie zagra. Przez lata używany EVH, bardzo fajny, bardzo go lubię. Rzadko używany Engl. No kolumna tutaj jest też EVH-a. To jest na przykład oczyszczacz powietrza, tam gdzieś jest nawilżacz powietrza, w zależności od pory roku to jest wszystko używane. Fog to również oczywiście mikrofony. Tych mikrofonów też mam sporo, no bez tego nie wyobrażam sobie robienia kanału gitarowego, więc no to jest coś, co musi zaistnieć. Tutaj mam taki kącik nieużywanych wzmacniaczy. Malroy, który nigdy nie był odpalony. Supreme od Peavey, czyli Bandit w wersji główkowej, JMD1, <laughs> bardzo, bardzo śmieszny wzmacniacz od Marshalla. No tutaj jest wzmacniacz Marshalla, który nazywa się 5150 swoją drogą. No jakaś tam główka, znaczy jakieś tam kombo basowe też jest. Oczywiście jeszcze mam jedną mesę, czyli Nomada, i jeszcze mam Peavey 6505 w plusie, amerykańskiego True Schoola. Tu jest jeden komputer do nagrywania z HS8 jako odsłuch. Nie wyobrażam sobie ostatnio życia bez Bossa GT1000. Naprawdę mega inspirująca zabawka i bardzo się cieszę, że mam okazję współpracować z firmą Boss i że mogłem po prostu no poznać tenże efekt. Tutaj jest moja druga podłoga, taka teraz jest ona w etapie przejściowym, ale na przykład bardzo fajne efekty Walrusa tutaj są zawodowe. Do gitary oczywiście przejdę. Perkusja, która tutaj stoi, to jest YD, taka bardzo tania perkusja Na te potrzeby, które ja tutaj mam, jest wystarczająca. Nie muszę się obawiać tego, że właściciel perkusji jakiś, od którego bym ją na przykład pożyczył, będzie mi marudził, że mu się coś popsuło. To jest moja perkusja, mogą przychodzić sobie perkusiści i grać tutaj ze mną bez żadnego problemu. Dodatkowo jeszcze stoi nie moja perkusja, tylko perkusja mołcowa tutaj. No to jest Wiktora perkusja, tak? To jest mój drugi burdelik. <laughs> Tutaj jest centrum dowodzenia, ale najprawdopodobniej się stąd wyniosę do dużego pomieszczenia. Tutaj zrobię sobie takie mniejsze pomieszczenie nagrywające. No tutaj sercem jest Audient Sono, zajebisty interfejs. Jeśli macie trochę więcej kasy na interfejs, to polecam produkty firmy Audient, ale do niego mam podpięty na SPDIF-ie Behringera takiego, że mam 8 więcej śladów, więc tak naprawdę 10 śladów to mogę nagrywać. Tam mam śladów 18, tutaj 10, no to jest już w miarę wystarczające na to, co ja tutaj robię, bo nie muszę się przepinać, nie muszę nic kombinować. No, dwa monitorki przy montażu wideo to jest absolutna podstawa. Tutaj jest troszeczkę, ale bardzo mało moich czapeczek. Tak naprawdę tam jest drewniana odznaka YouTube'a. <laughs> Orange Micro Terror, wzmacniacz, który mnie oszukał, bo myślałem, że jest lampowy za 100 funtów, okazało się, że nie. Bardzo fajne głośniki, tutaj czasami ich używam, B&W DM110i, to jest naprawdę fajna rzecz, ale głównie używam takich mniejszych tutaj yamahowskich HS chyba 5 to są, nie? Tamte są HS8 czy HS10? Tamte są HS10. Jeden z moich ostatnich zakupów Ibanez 1620 czy 2610? 2610. No oczywiście filmiki o gitarach i Ksantyp nie mógł żyć bez Yamahy Pacyfiki. Tutaj jest kolejna VK RRK w remoncie, do której trochę chcę wstawić części od FU. Tutaj gitara, którą znalazłem na śmietniku i pierwsza gitara, której tak naprawdę mogę powiedzieć, że wymieniłem progi. Tutaj jest Ibanez z mojego rocznika 77. Tutaj jest najlepiej grający na świecie Gibson Faded. <laughs> Tutaj jest taki mały twin reverb, jakby ktoś się pytał. Pozdro do Lincoln wysyłam. No mam też na przykład takiego Tascama, którego za bardzo nigdy nie używałem jeszcze. Chyba raz go użyłem, ale może wreszcie go jakoś tam zaimplementuję. Dobra, jeśli chodzi teraz o gitarki, no właściwie to może wam tak pokażę pokrótce wszystkie. No tak sobie tu pochodzę, pokażę. Więc tak, no współpracuję z firmą Samick, więc mam kilka Samików. Współpracuję z firmą Gitaresco, więc też mam trochę Harley Bentonów z takich tańszych instrumentów, tutaj oczywiście mówię. Mam pewną kolekcję gitar Ibaneza również, które, no jak się okazało, mam ich nawet całkiem sporo i które bardzo, bardzo Sobie uważam i lubię gitary Ibaneza i nikt mi za to nie płaci, że tak mówię, <laughs> wbrew wszelkim pozorom, ale no po prostu się okazało, że lubię gitary Ibaneza, jakieś takie modele, na przykład FR, RC, to są takie krótkie serie. Kilka takich miałem w swoim życiu gitar z krótkich serii, które niestety opędzlowałem. No tam wisi najstarsza gitara, jaką mam, Rossetti Foreign, drugi Jantar, obok drugiego Jantara Yamaha, którą zawsze chciałem mieć, RGX A2, tutaj Samik. Większość tych gitar jest poprzerabiana i jest upgrade'owana. No. Tutaj są akurat nie moje gitary, oprócz tamtego Harley Bentona, tutaj tego, to tutaj są nie moje gitary, są to gitary do testów. Tutaj jest kilka też moich wioseł, znowu jest to jakiś tam Ibanez, którego lubię, bardzo niebieski, zostawiłem go sobie. Mój pierwszy Epiphone, którego miałem dwa basy, jeden jest Witka, mojego kolegi, a drugi jest mój. Ale tego witkowego czerwonego bardzo lubię używać, pozwolił mi go sobie zostawić. Kolejny Ibanez, kolejny Gibson, jak wiecie, jestem również gibsoniarzem. Tutaj jest taka ścianka, no w większości właśnie Gibsonów, ale nie tylko, no bo mamy jeden model studio, drugi model studio, ten był kiedyś Gajosa, tamten nie wiem czy był, a wiem, Bartka był kiedyś, ale nie wiem czy był przed Bartkiem. Tutaj jest tak zwany Siemion, tutaj jest podrasowany Benton na Eclipse'a, tam jest podrasowany Benton na jakiegoś w ogóle ultra wypasa na EMG. Obie te gitary są na EMG, bardzo lubię przetworniki EMG 81, ale może uda się, że zrobię zaraz porównanie 81 z polskim olsztyńskim Eclipsem. Tu jest Gibson LPJ, tutaj jest Gibson Bullion, a tam jest Samick, Ultramatic i Jackson Stealth, który czeka sobie też na jakiś tam serwisik. Jak mówię, no większość tych gitar jest w jakiś sposób podrasowana, no oprócz tych trzech Les Paulowatych Gibsonów, tak, to one nie są. Zajebiste gitary od Michała Wojtasa, no niestety tutaj już słońce nam nie pozwoli tego tak pokazać, jakbym chciał, poczekajcie, no może w ten sposób, ale jest żółto, no więc żółto musi być. To są dwie fałki od Wojtasa, rewelacyjne, rewelacyjna fałka od Wojta, fałka też od tutaj od Samika, chyba ostatni taki model, jaki był w Polsce egzemplarz. Oczywiście Kosmos, oczywiście wykrzywiony Blazer, no niestety, ale będzie trzeba go trochę tam podszlifować i zrobić w nim różne dziwne rzeczy. Witkoszczak, bardzo fajny instrument, pozdro dla Jarka. Tam jest fałka, jak ona się tam nazywa, coś tam FZ chyba 1000 od Yamahy, którą trzeba no też podregulować. Tutaj jest na przykład gitara z Sustajniakiem. Tu jest oczywiście gitara od Artura Dogiela. Nie mam, pożyczyłem Konradowi gitarę od Przemka Drużkowskiego, pierwszą, którą zrobił, też ją mam. Tutaj jest jedna z najlepszych gitar, jakie mam, oczywiście oprócz tej, no bo ta też jest jedna z najlepszych. Dużo tu mam na jednych z najlepszych, ale mój EVH, bardzo go lubię. No Yamaha Road, jak ona się nazywa? Yamaha, co ona się nazywa? No Nie, jakoś inaczej. Jak ona się nazywa ta Yamaha? Przypomnijcie, Revstar, o, tak ona się nazywa. Mój pierwszy Gibson, czyli V-eczka. No gitara, która jeszcze cały czas nie wiem, czy będzie moja, czy nie. Zastanawiam się nad tym, ale jest rewelacyjna, czyli Duesenberg. Bardzo, bardzo specyficzny instrument w postaci tam takiego Godina. Tutaj za też wisi sobie drugi Godin. Znowu Samik, tam jest miernik tego, czy cieknie rura, bo kiedyś był wyciek z rury. Znowu tutaj też jest Samik, czeski dean, podrasowany już w tym momencie, więc nieoryginalny. Tutaj sobie czeka Mickey Mouse na naprawę. Tam jest gitara, którą dostałem kiedyś od Fogowicza, Charvel z Kalerem, Vendetta, pierwsza gitara, którą dostałem za to, że w ogóle robię kanał. Słuchajcie, no jak mówię, no to jest taki, tak na szybko, jak tu wiecie, no mógłbym wam wszystko tutaj wyciągnąć i nie wiem, postarać się pokazać każdą rzecz indywidualnie, ale to byłby film, nie wiem, wersja Ridleya Scotta, siódma reżyserska bez poprawek Blade Runnera chyba nie byłaby aż tak bardzo długa, <laughs> albo trylogia tego Tolkiena też by nie była taka długa. No więc słuchajcie, tak na szybko, bardzo spontanicznie dzisiaj wziąłem aparat. Jacek już mnie prosił o ten film bardzo, bardzo długo, więc przepraszam, Jacku, że tak to trwało. Natomiast no, spontaniczny w słońcu, w kiepskim oświetleniu, tak dla odmiany. No, na CTG TV znajdziecie zawsze profesjonalnie zrealizowane materiały, więc chciałem oddać trochę klimat tego, jak to jest, jak materiały nie są do końca profesjonalnie zrobione i trochę złamać Jackowy tutaj klimacik, więc to tak, no. Mam nadzieję, że zaspokoiłem w jakiś sposób wasze żądze i w jakiś sposób, mam nadzieję, poznaliście. Poczekajcie, bo tu wkładam. Dostałem dwie kartki w ogóle z San Francisco, nie? Od Barona. Więc pozdrawiam z tej okazji Barona. Nie wiem, czy ogląda CTG TV, na pewno mu tam wyślę, żeby sobie obejrzał. Więc dostałem dwie takie piękne kartki z San Francisco. No, gitarowa mgła sięgnęła daleko. No i co? No i tak naprawdę to tyle. No. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na wszystkie inne odcinki na kanale Jacka, na moim kanale. Tak jak gdzieś tam już wspomniałem wcześniej, no postanowiłem zrobić tutaj trochę też porządku i trochę to sobie pozamieniać. Z racji na to, że jak mówię, no mam tych śladów 28 do nagrania i chcę te próbki naprawdę na swoim kanale robić takie, wiecie, no tak jak zwykle to było, czyli dużo różnych fajnych testów, że są różne głośniki, różne mikrofony i tam w ogóle, że tysiące różnych kolumn, różne wzmacniacze, zawsze to u mnie było. Filmy były długie, ale zawsze były takie treściwe, jeśli ktoś się interesował tak trochę głębiej, no to miał na to szansę, więc w tym momencie jestem w trakcie tutaj omikrofowania wszystkiego od nowa i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, bez kabli Reds Music, Polskich kabli That's Music to miejsce by w ogóle nie istniało. Tak naprawdę 95% kabli, które tutaj posiadam, to są kable tej firmy i no, wiem o tym, że są dobre, bo pracuję na nich już kilka lat. Nie mam żadnych zastrzeżeń, łażę po nich, depczę, nie dbam o nie, a one cały czas o mnie dbają, więc to jest to. I tutaj, no mówię, no to miejsce by nie istniało tak naprawdę bez tych kabli. No istniałoby, musiałem <laughs> kupić inne kable. Ale jeszcze z takich ciekawostek, no to jak już jest kanał gitarowy, no to jak nie ma klawiszy na nim, no to chyba jakaś lipa, nie? <laughs> Słuchajcie, ostatnio się bawię Easy Drummerem i generalnie chcę dla Was też te próbki kręcić takie więcej, żeby było takiego grania w miksie, więcej grania takiego zespołowego, a la para i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze ci bębniarze tu mają czas przychodzić, więc no postanowiłem, że dobra, sam będę te bębny robił. Na pewno takie klawisze w tym pomogą. Tam są jakieś też, wiecie, symulacje instrumentów syntezatorowych. Zawsze mnie gdzieś tam bokiem do tego ciągnęło. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie nic nie zapowiadam, na razie nic nie mówię. Jest to dla mnie absolutna nowość. Tu jest tyle guzików, tyle pokręteł i tyle suwaków, że nie sądzę, żebym się tego nauczył w rok, co tutaj jest do zrobienia, ale no to jest mój taki ostatni, to jest taki mój ostatni, że tak powiem, zakup, czyli M-Audio, klawiatura. No i zobaczymy, co z tego w ogóle wyniknie, czy w ogóle tego kiedykolwiek użyję, czy tak naprawdę będzie leżało i się kurzyło. No nic, ja wracam sobie do układania tych kabelków. W tym momencie już naprawdę końcowa samochodowa. Dzięki, że oglądacie zarówno kanał Jacka, jak i mój. Na pewno jest jeszcze tutaj coś, co mógłbym wam pokazać i o czym mógłbym wam powiedzieć. No, aha, wiem, o czym nie powiedziałem, poczekajcie. Z racji na to, że wiecie, no nie chcę za dużo wydawać pieniędzy na bębny, które są używane raz na miesiąc, a do bębnów są też potrzebne blachy, to poza tymi blachami, które mi pożyczył Vectre i które powiedział, dobra, tych sobie używaj, bo się nigdy nie zniszczą, to jest tam taki jeden Zildjian, no to na przykład mam dużo blach firmy Stag, tych z wyższych serii oczywiście, bo nie są wcale takie złe do tego, co używam. No o mikrofonach nie jestem wam w stanie o wszystkich powiedzieć, sam zresztą nie wiem, ile ich mam, teraz się dowiem. Policzyłem, potrzebuję 20 mikrofonów do tego, żeby to wszystko tutaj zrobić. Mam nadzieję, że te 20 mikrofonów mam tutaj w zanadrzu. Słuchajcie, no nic. Trzymajcie się, pozdrawiam jeszcze raz. Dziękuję za to, że oglądacie zarówno CTG, zarówno mój kanał, tysiące różnych innych fajnych kanałów na świecie gitarowych. Oglądajcie te, gdzie jest dobra wiedza. Yo! No ale oczywiście tak, co to byłby za odcinek filmików o gitarach, jakby nie było końcówki samochodowej, więc skoro już mówimy o moim sprzęcie, to pokażę Wam, jakim autem obecnie jeżdżę. Jest to biała Dacia Logan MCV, 2017 rocznik, mułowata, bo z silnikiem 1.2. Popsuła się ostatnio sonda Lambda, więc Trzeba ją naprawić. Myślałem, że jak sobie kupię samochód nowszy z małym przebiegiem, to że go naprawiać nie będzie aż tak bardzo trzeba. Aczkolwiek jestem zadowolony z tego auta i wygodnie mi się nim jeździ. I jeśli chodzi o taką kategorię jak samochód taki typowo miejski, z czasem, czasami jak się wyjeżdża w jakąś tam podróż, no to jest generalnie spoko i nie ma jakiegoś tam większego z nim problemu. No. Jeździ w gazie, mało spala, jest git. Oglądajcie kanały gitarowe. Yo! A dobra, jeszcze wam tak pokażę tutaj dookoła. No z przodu też jest przecież chyba.